Siemaneczko, moi drodzy, dzisiejszy odcinek jest takim odcinkiem podsumowującym, wyciągającym wnioski dotyczące naszych urządzeń z firmy Panasonic, jakie przysłała mi firma Langelukaszuk. Czyli będziemy krótko mówić o wiertarko-wkrętarce, zarówno jak i zakrętarce oraz o adapterach do naszych urządzeń. Na samym początku skupmy się na naszej wiertarko-wkrętarce, czyli modelu E Y jeden D D dwa. Czyli tak, nasza wiertarko-wkrętarka jest zasilana bateriami o napięciu czternaście przecinek cztery bądź osiemnaście woltów. W tym wypadku nasza wiertarko-wkrętarka jest zasilana baterią o pojemności pięć amperogodzin i napięciu osiemnaście woltów. To napięcie zarówno jak i na pojemność naszej baterii bardzo fajnie współpracuje z naszą wiertarką-wkrętarką, ponieważ jest mocniejsza, wydajniejsza niż bateria czternaście i cztery dziesiąte wolta. Podoba mi się, moi drodzy, w naszej wiertarko-wkrętarce to, że posiada wymienne głowice, co umożliwia jej wszechstronne zastosowanie w ciężko dostępnych miejscach. Tak jak teraz właśnie nawet możecie zobaczyć. Przy pomocy, przy pomocy dwóch y, przycisków tak naprawdę nasza wiertarko-wkrętarka przerabia się w inne narzędzie, które jest bardzo pomocne w naszym warsztacie. Aczkolwiek nie jest też tak kolorowo w tym przypadku, ponieważ y, monolityczne wiertarko-wkrętarki ze stałym uchwytem są stabilne. Natomiast w tych elementach, które są właśnie dopinane, musicie, moi drodzy, zwrócić uwagę na jedno, że po prostu posiadają taki delikatny luz, tak jak tutaj widzicie. Podejdę do Was do kamery, aby Wam to z bliska przedstawić. Zwróćcie uwagę. Jest taki delikatny luz, ale tak jak właśnie Wam wspomniałem przed chwilką, to wszystko jest spowodowane tym, że te elementy ze sobą są łączone, nie są na sztywno niczym skręcone. Tak jak widzicie, tutaj to delikatnie pracuje, natomiast jeżeli bierzemy samą głowicę, tak jak widzicie, wszystko jest sztywne, jeżeli ją tutaj chwyciłem. Dodatkowo też jeszcze fajną rzeczą w naszej yy, wiertarko-wkrętarce jest to, że posiada uchwyt na heksa, czyli możemy bez problemu sobie wiertła bity zakładać od razu do naszego body, nie musimy żadnych adapterów dokładać. Dla osób, które są yy, przyzwyczajone do wiertarko-wkrętarki, która posiada całą regulację tutaj na tym pierścieniu, z pewnością będzie bardzo ciężko się przyzwyczaić do sterowania elektronicznego. Powiem Wam, że dla mnie jest to uciążliwe z początku, bo odruchowo z automatu podchodzę i chcę bardzo szybko sobie przestawić moment obrotowy do dokręcania naszych wkrętów. Aczkolwiek jeżeli się już przyzwyczaimy do sterowania elektronicznego, jest to bardzo praktyczne, ponieważ możemy sobie poustawiać parametry, jakie chcemy. Dodatkowo w naszej wiertarko-wkrętarce w całym panelu sterującym posiadamy takie tryby jak wiercenie, wkręcanie oraz gwintowanie. Czyli dodatkowym właśnie plusem tego typu wiertarko-wkrętarki jest tryb gwintowania, który bardzo jest pomocny, jak widzieliście właśnie u mnie na jednej z rolek.
Co tu jeszcze mi się podoba? Podoba mi się, moi drodzy, to, że jest podświetlenie, aczkolwiek chciałbym, żeby to podświetlenie działało troszkę też na przykład inaczej, żeby ono było aktywowane po naciśnięciu spustu, jak jest w tym wypadku, ale po odpuszczeniu właśnie spustu, żeby ono jeszcze przez jakiś czas nam działało. Teraz przejdziemy do naszej zakrętarki, model E Y jeden P D jeden. Również y, ta zakrętarka jest zasilana tak samo jak i wiertarko-wkrętarka bateriami czternaście cztery, zarówno jak i osiemnaście woltów. Posiada również panel sterujący elektroniczny, ale oprócz tego w naszym panelu mamy trzy tryby pracy, czyli miękki, średni, twardy można powiedzieć, oraz do wkrętów samowiercących. Tak więc mamy cztery tryby do naszej, do naszej zakrętarki. Wszystko bardzo fajnie sobie tutaj pracuje. Aktywujemy też również jednym przyciskiem sobie wszystko przestawiamy. Tak więc sterowanie w jednej i w drugiej maszynie jest bardzo podobne, a wszystko analogicznie się ustawia. W tym wypadku mamy osiemnaście woltów, pięcioamperogodzinną baterię. Mogę już Wam z ręką na sercu powiedzieć, że na tej baterii wkręciłem chyba czterdzieści czy czterdzieści parę wkrętów o długości sto pięćdziesiąt milimetrów. Podczas budowania studni właśnie w, jest to akurat właśnie ten projekt, do którego te narzędzia zostały specjalnie do mnie do warsztatu dostarczone, ponieważ miałem tego typu zadanie do wykonania u siebie w domu, tak więc miałem możliwość przetestowania tych urządzeń. I tak naprawdę do zakrętarki nie ma się do czego przyczepić, nie ma żadnego porównania, ponieważ jest to pierwsze urządzenie, które tego typu miałem u siebie w warsztacie w rękach. Tak więc jedynym mankamentem, który zarówno jest w zakrętarce, jak i w wiertarko-wkrętarce, jest to, że muszą być zespolone z baterią, żebyśmy mogli sobie sprawdzić poziom naładowania baterii, co mi się właśnie nie podoba, bo fajnie jest, jeżeli nasza bateria posiada jakiś wskaźnik w sobie, tak więc tylko dochodzimy, wciskamy przycisk i mamy już sprawdzony poziom naładowania naszej baterii. Podsumowując te urządzenia, to co właśnie usłyszeliście, to o nich myślę. Mankamentów posiadają bardzo mało. Mankamentem, tak jak właśnie Wam wspomniałem na początku, jest delikatny ruch głowic, a to jest wszystko spowodowane tym w tych urządzeniach z wymiennymi głowicami, że jak to wszystko spinamy, nie mamy tego na, sta- na stałe skręconego, tak więc delikatne ruchy się pojawiają. To mi się w tego typu urządzeniach nie podoba. I nie podoba mi się właśnie brak e, wskaźnika naładowania baterii w samej baterii, tylko musi być właśnie zespolony z samym body. I czy mi coś się jeszcze w nich nie podoba? Coś mi się nie podoba? Chyba, że się wszystko nie podobało, to co miałem powiedzieć. Plusy oczywiście jest ich jak najbardziej najwięcej, ponieważ jest, no, są nowoczesne sprzęgła zastosowane, elektroniczne, nie mamy mechanicznych, tak jak właśnie wspomniałem Wam, tak więc urządzenia są już nowoczesne, nowoczesne mają silniki zastosowane, są wydajne, ponieważ na tych bateriach właśnie pięć amperogodzin można dość dużo pracować, co zauważyłem w swoim właśnie ostatnim projekcie. Dodatkowo teraz tymi urządzeniami właśnie wykonuję szafkę. Tak więc powiem Wam, że też są bardzo praktyczne i jak najbardziej poprzez zastosowanie tego typu chociażby uchwytów, adapterów kątowych, mimośrodowych, bo dzięki nim mogę się dostać tak naprawdę w bardzo trudne dostępne miejsca. Tylko przy tego typu właśnie uchwytach, moi drodzy, musicie też pamiętać, żebyście sobie zakupili wiertła z uchwytem heksagonalnym, ponieważ uchwyt walcowy jest tylko do uchwytu wiertarskiego. Nasza wiertarko-wkrętarka, zarówno jak i zakrętarka, są bardzo cichymi urządzeniami. W tej chwili możecie jeszcze, moi drodzy, sobie to zobaczyć. Za chwilkę Wam uruchomię nasze urządzenie, ale zwróćcie uwagę, że dookoła mojego właśnie budynku dość mocno wieje już od trzech czterech dni. Tak więc jeszcze jakieś inne szumy będą w dzisiejszym nagraniu. I teraz zobaczcie, jak chodzą nasze urządzenia. Najpierw wiertarko-wkrętarka, zakrętarka, a teraz dwa urządzenia. Tak jak widzicie, słyszycie, te urządzenia są bardzo fajne, ciche. Dodatkowo zapomniałem właśnie Wam wspomnieć, że są też bardzo lekkie, pomimo zastosowania baterii pięć amperogodzin osiemnastowoltowych. Dziękuję wszystkim za uwagę, za subskrypcję, za łapki. Wpadajcie na kanał Langelukaszuk, na Instagram, na YouTube i trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!